Cześć! W tym filmie omówimy sobie dość ciekawą interakcję pomiędzy Discipline, Energy Shieldem, a dostępną dla naszej postaci maną. I na wstępie musimy sobie wyjaśnić pewne kwestie, czyli Discipline jest aurą, która daje nam Energy Shield, a nie manę. Czy to jest istotne? Tak. I żebyśmy mogli korzystać z Energy Shielda jako many, to musimy używać Keystone'a Eldritch Battery. Ten Eldritch Battery sprawia, że za każdym razem, kiedy próbujemy zaczerpnąć naszej many, to w pierwszej kolejności będziemy używać Energy Shielda. Eldritch Battery jest w stanie zastąpić całe używanie many dla naszej postaci. Jednocześnie on ma pewną wadę i jednocześnie jest to zaleta Energy Shielda, czyli sam Keystone sprawia, że mamy 50% recharge'u, czyli nasz recharge rate jest zmniejszony o 50%. Czym jest recharge? Recharge jest taką unikalną statystyką dla Energy Shielda i ta statystyka sprawia, że jeżeli nie otrzymaliśmy obrażeń w nasz Energy Shield w ciągu ostatnich kilku sekund, to odzyskujemy 33% Energy Shielda na sekundę. Ten build ma ponad 1000 Energy Shielda, więc byłoby to 333 Energy Shielda na sekundę, byłoby to troszkę więcej. Przez to, że ten efekt recharge'u jest zmniejszony o połowę, to w tym buildzie będziemy odzyskiwali 160 Energy Shielda na sekundę, tak długo jak nie otrzymaliśmy obrażeń w Energy Shield. Czy my możemy otrzymać obrażenia w Energy Shield w momencie, kiedy on osłania naszą manę? Tak, możemy. Możemy to zrobić na przykład mając Keystone Mind over Matter i wtedy 40% obrażeń idzie w manę, a że Energy Shield chroni manę, no to najpierw otrzymuje obrażenia Energy Shield i przerywa nam to nasz recharge. To jest jedna rzecz. Natomiast drugą rzeczą jest mechanika, która jest wyjątkowa dla tej postaci i to jest efekt Consecrated Ground podąża za naszą postacią. Consecrated Ground działa w ten sposób, że przywraca nam procentowo życie. Wyjątkowo dla tej postaci on ma jeszcze dwie cechy, czyli po pierwsze podąża za nami, po drugie za każdym razem, kiedy się zatrzymujemy w miejscu, uzyskujemy ten efekt ponownie, więc za każdym razem, kiedy się poruszamy i się zatrzymamy, to mamy ten efekt. W konsekwencji jakby cały czas utrzymujemy ten efekt Consecrated Ground lub jego efekt na naszej postaci. Jednocześnie mamy kolejną mechanikę unikalną dla tej postaci, czyli ten procent przywróconego życia również jest procentem przywróconego naszego Energy Shielda. Czyli jeżeli odzyskujemy 500 życia na sekundę z tego efektu, to Odzyskujemy również 500 Energy Shielda na sekundę. I to sprawia, że nasza postać odzyskuje 300 Energy Shielda na sekundę. Mamy jeszcze taki pierścień, który też nam procentowo Energy Shield przywraca. Jeśli chodzi o tą postać, to ta postać wywołuje trzy różne zaklęcia jednocześnie za każdym razem, gdy atakuje. I zobaczmy sobie, ile te zaklęcia nas many faktycznie kosztują i czy te 300 Energy Shielda na sekundę to jest wystarczająco, żeby ta postać była w stanie sobie ten Energy Shield przywracać i z tych zaklęć korzystać. Jak widzicie, praktycznie cały mój Energy Shield znika już po pierwszych atakach, pomimo tego, że on jest dość intensywnie przywracany, to dalej jest to niewystarczająco, żebyśmy mogli tych zaklęć używać. Jeżeli włączymy sobie Discipline, to jak widzicie, nagle ten efekt przywracania Energy Shielda rośnie do tego stopnia, że możemy ten Energy Shield odzyskiwać. Ale omówmy sobie jeszcze w tym momencie ten nasz build. A ten build jest bardzo specyficzny, wręcz bym powiedział, że jest optymalizowany pod tracenie many, pod spalanie many. I jak on działa? Mamy amulet, który daje nam dodatkowe skill gemy dodatkowe levele do skill gemów. Tam z tej mechaniki korzystamy dlatego, że im wyższy poziom ma skill gem, tym więcej many kosztuje. Te skill gemy są umieszczone w toporach. Każdy z toporów używa swojego zaklęcia 4 razy na sekundę, za każdym razem, gdy atakujemy. My te warunki zawsze będziemy spełniać, czyli będziemy atakować wystarczającą ilość razy, żeby za każdym razem oba te topory mogły rzucać swoje zaklęcia. Jednocześnie mamy taką zbroję i ta zbroja sprawia, że każde nasze zaklęcie otrzymuje 200% swojego kosztu dodatkowo w Energy Shield, czyli bez tej zbroi, jeżeli nasze zaklęcie kosztowało 50 many, to z tą zbroją ubraną nasze zaklęcie kosztuje 50 many i 100 Energy Shielda. I ten efekt nie wpływa tylko na zaklęcia, które są w tej zbroi. On wpływa na cały nasz ekwipunek. Czyli każde nasze zaklęcie, niezależnie czy ono jest w tej zbroi czy nie, kosztuje dodatkowo Energy Shield. Ale na tym sobie jakby całego tego testu jeszcze nie skończymy. Przejdźmy sobie jeszcze do kilku innych rzeczy, które się dzieją w tym buildzie. Po pierwsze, mamy Hrimsorrow. I Hrimsorrow konwertują cały nasz damage w Elemental Damage. Robimy to po to, żebym po pierwsze nie musiał cały czas szukać przeciwników do pokonania, dlatego że ten build w normalnych warunkach zadawałby obrażenia, więc nie mógłbym w kółko atakować tego samego celu. A po drugie to sprawia, że nie jesteśmy w stanie zadawać obrażeń. I jak to robimy?
Robimy to w ten sposób, że w każdym naszym gemie, który atakuje, mamy coś takiego jak Void Manipulation. I to sprawia, że jeżeli zadajemy fizyczny damage, ten damage jest konwertowany w elemental damage, a ten elemental damage nie może zadawać obrażeń, dlatego że mamy Void Manipulation. Mamy Void Manipulation w obu naszych toporach oraz mamy Void Manipulation w naszym armorze. I to sprawia, że nie możemy leechować Energy Shielda. I na potrzebę tego filmu, na potrzebę tego materiału jeszcze zamienimy sobie miejscami nasz pierścień. I dlaczego to robimy? Dlatego, że nasz Chevron Revelation, jeżeli jest w lewym slocie, to dodaje nam Energy Shielda, czyli mamy więcej Energy Shielda, ale nie możemy ani recharge'ować Energy Shielda, ani go regenerować. I tak jak sobie spojrzymy na nasz regen Energy Shielda, to go nie ma. Nie możemy regenerować Energy Shielda. Jeżeli użyjemy sobie zaklęcia, to nasz Energy Shield nie jest przywracany. I dochodzimy tutaj do miejsca, kiedy nie możemy recharge'ować, nie możemy regenerować i nie możemy leechować, bo teoretycznie możemy leechować, ale leech jest przeliczany z obrażeń, które zadajemy, a my zadajemy 0 obrażeń, bo ten build nie może zadawać obrażeń. Na potrzeby jeszcze tego filmu mam kolejną interakcję tutaj umieszczoną i ta interakcja działa tak, że mamy pierścień, który nakłada punishment oraz mamy Mark on hit i Assassin's Mark. I dlaczego to mamy? Mamy to dlatego, że limit naszych klątw na postaci to jest 1, więc za każdym razem, kiedy nasz punishment zostanie nałożony, bo trafimy cel, to nasz Mark on hit mówi: ej, ale ja też chcę być na tym celu. Więc wtedy zakładamy Mark on hit na nasz cel. Jak sobie spojrzymy na koszt klątwy, czy raczej marka, to ten mark kosztuje nas kolejne 100 Energy Shielda. I za każdym razem te dwa efekty będą się zwalczały. Jeden będzie kosztował nas manę, a drugi będzie sprawiał, że ten pierwszy koszt jest wywoływany. Dodatkowo mamy jeszcze coś takiego jak Auto Exertion i Automation. I użyjemy tego po to, żeby nasze Automation używało kolejnych zaklęć. Te wszystkie zaklęcia też po prostu nam zwiększają koszt many, dlatego że za każdym razem, kiedy one się będą wywoływały, to będzie nas to kosztowało Energy Shield. I tak samo mamy z Auto Exertion, czyli Auto Exertion będzie wywoływało Battle Cry'e i te Battle Cry'e będą nas kosztowały Energy Shield i manę. Bez Battle Cry, bez Marka i bez Automation koszt many na sekundę tego buildu z moich wyliczeń wychodzi, że jest to 3780 many na sekundę. Efektywnie jest to trochę więcej, no tak mi się przynajmniej wydaje.
Natomiast pytanie, czy nie leechując, nie regenerując i nie recharge'ując Energy Shielda, możemy odzyskiwać Energy Shielda. Wróćmy sobie w tą piękną lokację, odpalamy sobie nasze Automation, odpalamy sobie Auto Exertion i włączamy nasze Discipline. Jak widzicie, dalej mamy pełne Energy Shielda. Tam nawet coś zadaje damage, nie do końca wiem co, szczerze powiedziawszy, ale coś zadaje damage. I dlaczego to ma znaczenie? Bo w tym momencie wydajemy 4000 Energy Shielda na sekundę. Jak to w ogóle działa? O, jak widzicie, cele mi się skończyły i w momencie, kiedy mi się skończyły cele, to moja postać nie ma many, nie ma Energy Shielda i jeżeli chcemy jakąkolwiek manę lub Energy Shield odzyskać, to musimy ten pierścień na chwilę przełożyć w inny slot. I teraz możemy to zmienić i ponownie możemy wydawać nasze kilka tysięcy Energy Shielda na sekundę. Jak widzicie, ten efekt się utrzymuje tak długo, jak jesteśmy w coś w stanie trafiać. I tutaj możemy sobie zadać pytanie, no dobrze, więc jak duża jest ta inwestycja w to, żebyśmy ten Energy Shield na sekundę mieli? Odpowiedź brzmi 1. Jeden jewel i jedna aura. Jak to działa? Przejdźmy sobie do lokacji, w której nas już nie będą molestować. I tutaj z pomocą przychodzi nam Discipline. Discipline sam sobie nie daje many, ale jest taki Watcher Eye, moim zdaniem bardzo mało używany, który ma taką cechę gain 30 Energy Shielda per enemy hit while affected by Discipline. I to oznacza, że każdy nasz hit przywraca nam instant 30 Energy Shielda. Jak widzicie, to jest wystarczająco dużo, żebyśmy mogli używać 4000 Energy Shielda pod warunkiem, że mamy wystarczająco dużo hitów. I czy ta mechanika jest przydatna? Moim zdaniem tak, moim zdaniem bardzo nawet bym powiedział, dlatego że mamy buildy, które podobnie jak ten build są buildami cast on crit. One nie wydają tyle many, ile ten build wydaje. One wydają z reguły 200-300 many na sekundę. Ale 200-300 many na sekundę nadal wymaga sporej inwestycji. Chyba że skorzystamy z tego Watcher Eye'a i wtedy taki cast on crit build naturalnie, który bardzo często uderza, czyli jeżeli gramy Cyclone albo jak w tym wypadku Lancing Steel of Scrying, to tych hitów mamy bardzo, bardzo dużo. I każdy hit, niezależnie czy zadaje zero obrażeń, jak w wypadku tego buildu, czy zadaje sensowne obrażenia, będzie nam przywracał 30 Energy Shielda. Ten regen, to przywrócenie jest instant, czyli nawet jeżeli mapa ma na przykład minus 99 regenu Energy Shielda na sekundę, to tak długo jak cokolwiek atakujemy, nie ma to znaczenia, bo będziemy odzyskiwali ten Energy Shield natychmiast. I to, jeśli chodzi o taką koszt efektywność tego, jak uzyskać bardzo dużo many na buildach, które korzystają z Cast on Crit na przykład, jest szalenie efektywne. Dodatkowo, tak jak już wspominałem, ze względu na to, że nie interesuje nas za bardzo recharge i nie interesuje nas za bardzo regen, no to możemy na przykład grać Mind over Matter w połączeniu z tym Discipline. Dlatego, że ten Mind over Matter będzie przejmował obrażenia w Energy Shield i będzie nam blokował recharge, ale ten build nie ma recharge'u, on nie ma regenu. Ten regen i recharge nas nie interesują, natomiast to, że my przyjmujemy te obrażenia, sprawia, że nasza postać jest wytrzymalsza i to daje bardzo dużo regenu na sekundę, bo tak jak widzieliście na tamtym przykładzie, jeżeli jestem w stanie sobie przywracać 3-4 tysiące Energy Shielda na sekundę atakując, no to ponownie jestem w stanie tak samo przywracać te 3-4 tysiące obrażeń sobie, które otrzymuję w momencie, kiedy ten keystone gram. Czy to jest takie uniwersalne rozwiązanie? Takie nie, bo jeżeli dostaniemy na przykład jakiś damage over time i dojdziemy do sytuacji, kiedy mamy 0 Energy Shielda i 0 many, no to się pojawia problem, bo nie możemy rzucić naszego zaklęcia. Natomiast na to też jest rozwiązanie, bo na przykład bardzo często spele czy zaklęcia, które służą do wywoływania innych zaklęć, nie kosztują nas tak dużo many i możemy im ten koszt many obniżyć do tego stopnia, żeby one były darmowe. Czyli możemy mieć coś takiego, że mamy na przykład darmowy cyclone. Ten cyclone się kręci i zadaje obrażenia i to kręcenie się cyclonu przywraca nam dość Energy Shielda, żebyśmy mogli używać zaklęcia, które jest z tym cyclonem połączone. I w ten sposób taką małą inwestycją, <laughs> korzystając z Jewela, o którym moim zdaniem aż tyle osób nie wie, możemy mieć bardzo wytrzymałą postać. Tyle. Hej.
Still sane, Exile?